Jesteśmy w Laskownicy w gminie Kcynia, gdzie za chwilę startuje, dosłownie za 15 minut, 12. Rajd Konwalii. Rajd Konwalii jest to rajd przygodowy na orientację, w którym uczestnicy mają do pokonania około 100 km rowerem, biegiem i kajakiem. Będziemy dzisiaj spływać Notecią, będziemy biegać po okolicy Wyrzyska i Miasteczka Krajeńskiego, natomiast tutaj w okolicy Laskownicy, Szamocina, Wyrzyska będziemy jeździć na rowerze. Zawodnicy między innymi zdobędą na start Dębową Górę, czyli najwyższy szczyt okolicy, który ma prawie 200 metrów, więc czeka ich na początek 150 metrów podjazdu z Doliny Noteci. Tak jak mówiłem, całość odbywa się na orientację, czyli oprócz mocnej łydki trzeba mieć też umiejętność czytania mapy, posługiwania się kompasem. Odnajdujemy punkty kontrolne. Oprócz tego, oprócz tej najdłuższej trasy 100-kilometrowej, jest również trasa 30-kilometrowa w całości piesza, 80-kilometrowa rowerowa. Natomiast o 10 startuje trasa rekreacyjna dla rodzin, gdzie startuje 10 zespołów rodzinnych, które ta trasa ma 7 km.
A ilu zawodników i skąd przyjechali?
Zawodników startuje mniej więcej 200, troszeczkę może mniej. Przyjechali z całej Polski. Mamy ekipy z Warszawy, z Krakowa, ze Śląska, ale najwięcej z okolicy, z Poznania i z Bydgoszczy.
Jeżeli chodzi o rowery, to przede wszystkim rowery MTB.
Tak, no, wszystko się odbywa w terenie, po lesie, więc tylko i wyłącznie rower MTB.
A czy zawodnicy mogą korzystać z telefonów komórkowych, z GPS-ów?
Korzystanie z nawigacji jakichkolwiek jest zabronione. Jedyne, z czego można korzystać, to mapa i kompas.
Czyli mapa i kompas to jest takie podstawowe narzędzie dzisiejszych zawodów.
Tak. Staramy się edukować. Umiejętność, która zanika w dobie smartfonów, gdzie każdy tylko idzie po telefonie, po GPS-ie, a tak jak go Google prowadzi, a nie umie już korzystać z mapy. Chcielibyśmy to zmienić.
Kto jest organizatorem dzisiejszego wydarzenia?
Organizatorem jest Adventure Sport. Organizujemy również zawody w Bydgoszczy, Bydgoszcz na orientację, na które w okresie jesienno-zimowym, na które zapraszam.
Don't make a sound all around. Silence is everywhere. Feels in the clouds. There is a way across the time. Future is coming up. Forgetting the past. I have to dream. I have to forget about these things, about broken heart that is beating so fast all the time when it rains. I want to fly, just higher and higher out of sky. Windows are there and we're going forever to I never land, I never land. I have to dream. I have to dream. I have to dream.
Don't make a sound all around. Silence is everywhere. Tears in the clouds. There is a way across the time. Future is coming now. Forgetting the past. I have to dream. I have to forget about.